Ja będę grał Standoff dwa.
Widzowie, siemanko, dzisiaj wywalamy serwer w powietrze i to takie totalnie. Widzowie,
To nie chcesz zobaczyć?
ale nie gadajcie.
Wielką bombę.
Czekajcie, widzowie. Widzowie, jesteśmy już. Ogólnie tak to wygląda. <laughs> Jak to oglądacie, to może jeszcze ten serwer może żyje. A jak, te, jak widzowie to widzicie, to oznacza, że to odpaliliśmy. Teraz stawiam tego trzysta dwadzieścia pięć. Ile mam subów na kanale? Tyle z... Widzowie, mam pomysł. Jedno T N T to jest jeden sub na... jest sub z mojego kanału. Ile będzie subów na kanale? Tyle następnym razem wysadzimy T N T. Dobra. Na pewno porobimy jeszcze coś na tym filmiku. Może wysadzimy jeszcze jeden serwer, ale tego nie wiem. Ej, odpalamy już to.
Tak. To jest przechane.
Jeszcze więcej, widzowie, stawiamy tego. Wi- stawiamy tego więcej. Będą lagi masakryczne. Wiem o tym, widzowie. Widzowie, jak mi pięć takich T N T lagowało już, to nie wiem, co tu się... Nie wiem, czy mi nagrywki nie wywali. <laughs> Oby nie. Ale serwer to wywali na milion procent. Prawda?
Odpalam, bo to jest jakoś laguje.
Odpalasz to? Odpalamy to, widzowie. Odpalam jedno! Widzowie, odlatujemy! Szybko! Nie! Odlatujemy!
O, cholera.
O Boże! Wy, wydupciło? Jeszcze nie. Dobra, widzowie, leziemy na górę. O, na widzowie to wywali. To wywali serwer! Odpala się?
Chyba.
Widzowie, co jest?
Czekaj. O, teraz.
O Boże! Do góry, do góry, do góry! Lagi! Lagi! Lagi mam! O Boże!
Zobaczymy dziurę.
No kurde.
Panowie, wy... Dziurę. Jaka Mała!
Lagi są, wywaliliśmy serwer.
Kamil, czemu taka mała dziura?
Bo to się jeszcze... Od... Bo to jeszcze odpala się. No. No lagi są. Widz... Widzowie, mam laga, nie mogę nic zrobić. O Boże, o, o kur, o kurcze. A to jeszcze wybucha. O Boże. O,
Co to są za kropki?
o kurwa, T N T w powietrzu.
Latają.
O kurcze. O, bo... Widzowie, napiszcie w komentarzach, czy widzieliście kiedyś taką dużą rozróbę. Ja lecę na dół.
Ja takim dom to jest mały.
To są cienie. Czego to są cienie? Widzowie, wy może tego nie widzicie, ale te wszystkie kropki tu, to są cienie T N T. Tak. Widzimy się, widzowie, jak to już wszystko już odlaguje nam i już wszystko wybuchnie. Widzowie, zaraz będzie, nie zaraz na milion procent wywali.
Tu nawet serwer mi znikł. A nie jest.
O, no. Widzowie, tu duży...
Ty, ja dalej jestem bandyta.
<laughs> Ej, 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 co jest? Ej, widzowie, uwierzcie mi, ale naszego kumpla wywaliło. Naszego kumpla wywaliło. Dołącz, dołączaj.
No teraz będę grał sam dwa.
Dobra, widzowie. Nie wiem, nie da się odlagować tego serwera. Już tego serwera nie ma. Sprawdźmy, widzowie, czy możemy coś stawiać. Spróbujmy to T N T. Sprawdźmy, czy możemy podpalać. To wybucha, widzowie, to wybucha. Czekamy, widzowie, aż to się odlaguje. Lagi. Lagi. Serwer nie przetrwał tego. Widzowie. Tu się nie da nic zro- Czy mogę podpalić coś? Czy mogę podpalić coś? Wywali mnie, widzowie. Widzowie, widzimy się na innym serwerze, bo już tego serwera nie uratujemy. Widzowie, udało się, bo ja w jakimś czasie nie, nie udało się. Widzowie, niestety ten film już musimy kończyć, bo nie da rady. Mam po prostu za dużo lagi. Widzowie, to byłam ja, wasza pancia pieska. Żegnasz się? Nie chcę się pożegnać. To pa, pa, widzowie.